Witam, nazywam się Rafał Tomaszewski.
A ja Maciej Domagalski. Jesteśmy specjalistami do spraw szkoleń w firmie SATEL, która już od 25 lat specjalizuje się w produkcji najwyższej jakości urządzeń do inteligentnych systemów alarmowych, kontroli dostępu, monitoringu oraz ochrony przeciwpożarowej.
Dzięki nam polskie urządzenia zabezpieczają m.in. mieszkania, domy, biura, banki i obiekty użyteczności publicznej w 50 krajach na całym świecie. Nad bogatą ofertą firmy SATEL pracuje zespół ponad 280 specjalistów z różnych dziedzin.
Każdego dnia opracowują oni nowe rozwiązania, korzystając z możliwości, jakie daje stały rozwój szeroko rozumianej technologii. Stosowanie zaawansowanych technologicznie i funkcjonalnie komponentów sprawia, że każdy kolejny produkt oferuje wyższą jakość, nowe możliwości, prostszą i bardziej intuicyjną obsługę oraz łatwiejsze programowanie i instalację.
Z tego powodu stworzone 20 lat temu rozwiązania zastosowane w centralach CA5, 6 i 10 obecnie nie są już wystarczające. W tamtych czasach urządzenia te całkowicie spełniały oczekiwania rynku, umożliwiając stworzenie prostego systemu alarmowego z podstawową funkcją monitoringu i powiadamiania.
Ale dziś, gdy elastyczna rozbudowa takiego systemu, czy też możliwość zdalnego sterowania nim jest czymś oczywistym, nie spełniają już wymagań klientów. Konstruktorzy i programiści SATEL nieustannie pracują nad nowymi rozwiązaniami, które są nie tylko bardziej nowoczesne i funkcjonalne, ale też bardziej ekonomiczne.
W wyniku ich pracy powstał zupełnie nowy produkt, który dzisiaj mamy przyjemność zaprezentować. Centrala VERSA Plus oraz system alarmowy, który na jej podstawie można zbudować i zainstalować w domu lub biurze.
Centrala VERSA Plus powstała na bazie uznanej wśród profesjonalistów serii Versa. Ta solidna podstawa została rozwinięta i rozbudowana przez inżynierów SATEL. W ten sposób powstało rozwiązanie oferujące imponujący zestaw cech i funkcjonalności, które dotychczas dostępne były wyłącznie poprzez zastosowanie kilku odrębnych urządzeń.
VERSA Plus to jedyna na rynku tak kompaktowa centrala alarmowa, integruje ona w sobie moduły ETHM, GSM obsługujący dwie karty SIM, dialer PSTN, a także głosowy i akustycznej weryfikacji alarmu. Oprócz tego płyta główna centrali VERSA Plus posiada dodatkowe wyjście przekaźnikowe, wbudowane gniazdo USB HIT, odpinane kostki zaciskowe.
Całość zamknięta jest w dedykowanej obudowie z uchwytami do szybkiego montażu dodatkowych modułów, jak na przykład ekspandery, sygnalizator czy kontroler systemu bezprzewodowego ACU-270.
Tak bogato wyposażona centrala alarmowa umożliwia zbudowanie systemu dostosowanego idealnie do danego obiektu, jak i do potrzeb oraz wymagań użytkowników.
Możliwe jest stworzenie systemu przewodowego, bezprzewodowego jedno- lub dwukierunkowego, a także hybrydowego, który będzie łączył właściwości obu tych instalacji.
Taka elastyczność i wszechstronność budowania systemu alarmowego opartego na centrali VERSA Plus idzie w parze z mnogością rozwiązań z zakresu sterowania nim.
Po pierwsze, możemy to robić przy pomocy manipulatora. Do wyboru mamy aż 8 modeli, które umożliwiają dobranie najlepszego rozwiązania do potrzeb danej instalacji.
Do obsługi systemu bezprzewodowego najlepiej sprawdzi się w pełni bezprzewodowy manipulator VERSA LCDM WRL. Posiada on wbudowany czytnik kart zbliżeniowych i breloków, a dzięki współpracy z kontrolerami ACU-120 oraz ACU-270 oferuje doskonały zasięg działania, nawet do 500 metrów.
W instalacjach przewodowych, w zależności od potrzeb wynikających zarówno z funkcjonalności systemu, jak i gustu oraz budżetu klienta, możemy zaoferować znacznie więcej urządzeń.
Do wyboru mamy manipulatory w różnych kolorach obudów, z klasyczną klawiaturą, z ekranem dotykowym, interfejsem graficznym, z wyświetlaczem LCD lub ekonomiczne z diodami LED.
W całym systemie możemy zamieścić łącznie nawet 6 manipulatorów. Manipulatory nie są jednak jedynym sposobem na wygodną obsługę alarmu opartego na centrali VERSA Plus.
Możemy do niego włączyć także moduł sterowania strefami INT-CR. Obsługuje on karty zbliżeniowe i breloki, umożliwiając załączenie i wyłączenie czuwania w strefach bez konieczności korzystania z hasła.
W systemie, poza wspomnianymi manipulatorami, możemy zainstalować nawet 6 takich modułów. Możemy skorzystać również z wielofunkcyjnych pilotów APT-100 i MPT-300, dzięki którym możemy nie tylko załączać i wyłączać czuwanie oraz sterować urządzeniami takimi jak bramy garażowe czy rolety, lecz także szybko przywołać pomoc.
Ta funkcja jest szczególnie przydatna, jeśli użytkownikami systemu są dzieci lub osoby starsze, dla których obsługa manipulatora mogłaby być zbyt skomplikowana.
Wygodną i intuicyjną obsługę systemu umożliwia także kolejny sposób sterowania przy pomocy dedykowanej aplikacji VERSA CONTROL na urządzenia mobilne. Dostępna jest ona w wersji dla systemów Android, iOS, Windows Phone.
VERSA CONTROL została zaprojektowana tak, by zapewnić użytkownikom zdalny dostęp do najważniejszych funkcji centrali, takich jak sprawdzanie aktualnego stanu systemu alarmowego, załączanie i wyłączanie alarmu w całym domu lub tylko w wybranej strefie, sterowanie np. roletami lub oświetleniem.
Ułatwia także śledzenie aktualnych zdarzeń w systemie dzięki wiadomościom push, które zapewniają powiadamianie w sposób ciągły.
Aby skonfigurować tę aplikację na telefonie, wystarczy wpisać w niej nazwę dla systemu, MAC adres, ID centrali oraz hasło użytkownika.
Co więcej, w trakcie konfigurowania VERSA CONTROL możliwe jest ustawienie filtrów definiujących, o jakiego rodzaju zdarzeniach dany użytkownik będzie informowany przy pomocy wiadomości push.
Sposoby sterowania systemem, które przed chwilą opisaliśmy, to zaledwie niewielki wycinek możliwości komunikacyjnych oferowanych przez centralę VERSA Plus.
Możliwe jest zdefiniowanie powiadamiania m.in. w postaci wiadomości e-mail lub informacji głosowych.
Systemem można sterować także za pomocą modułu głosowego. Jest to rozwiązanie idealne dla seniorów. Może także stanowić alternatywę dla osób, które nie chcą używać aplikacji mobilnej.
Dostępna jest także opcja weryfikacji audio, dzięki której można podsłuchać, co dzieje się na obiekcie. W ten sposób na przykład rodzic może komunikować się z dziećmi, a pracodawca z pracownikami.
Dla osób preferujących bardziej tradycyjne rozwiązania przewidziano z kolei możliwość zarządzania systemem alarmowym przy pomocy wiadomości SMS.
Konfiguracja wszystkich ustawień w systemie alarmowym opartym na centrali VERSA Plus odbywa się w programie DLoadX.
Instalator może przeprowadzić ten proces na różne sposoby, w zależności od indywidualnych preferencji.
Pierwsza możliwość to konfiguracja lokalna poprzez znajdujące się na płycie głównej VERSA Plus złącze USB HID.
Umożliwia ono bezpośrednie połączenie centrali z komputerem i nie wymaga instalowania żadnych sterowników.
Druga opcja to konfiguracja zdalna, którą można przeprowadzić poprzez TCP/IP, PSTN lub przy użyciu usługi zestawiania połączeń udostępnianej przez firmę SATEL. Oferuje ona połączenie szyfrowane, czyli w pełni bezpieczne.
Ułatwia ono instalatorowi zdalne połączenie się z centralą VERSA Plus przez program DLoadX bez konieczności posiadania zewnętrznego adresu IP oraz wykonywania czynności związanych z konfiguracją sieci. Użytkownikowi umożliwia natomiast korzystanie z wygodnej aplikacji mobilnej VERSA CONTROL.
Jak widać, centrala VERSA Plus oferuje niezwykle bogatą funkcjonalność. Gdybyśmy chcieli rozbić ją na urządzenia oferujące poszczególne właściwości, jakby wyglądało takie zestawienie? Zobaczmy.
Bazą takiego zestawu musiała być oczywiście centrala alarmowa. Na potrzeby naszej analizy przyjmijmy, że będzie to podstawowa centrala z rodziny Versa, czyli Versa 5.
Do niej należałoby dołączyć moduły zapewniające poszczególne tory komunikacji: ETHM1+, GSM5, INT-VG i NT-AV.
Jednak wszystkie te urządzenia nie tworzą kompletnego zestawu. Trzeba go jeszcze uzupełnić o sygnalizator i obudowę. Cały ten zestaw możemy z łatwością zastąpić jednym urządzeniem, czyli właśnie centralą alarmową VERSA Plus.
Dzięki niej oszczędzamy czas potrzebny na montaż i programowanie. Zyskujemy także mocny punkt w naszej ofercie.
Rozwiązanie to jest bowiem niezwykle atrakcyjne ekonomicznie. Cena centrali VERSA Plus jest o niemal 40% niższa niż łączna cena, którą musielibyśmy zapłacić, kupując wszystkie wymienione wcześniej urządzenia.
Warto przy tym zwrócić uwagę na fakt, że gdybyśmy chcieli zbudować system zawierający wspomniane elementy, nie moglibyśmy tego zrobić z wykorzystaniem niewielkiej obudowy OPU4P, w której sprzedawana będzie centrala VERSA Plus.
Podsumujmy korzyści, jakie wynikają z zastosowania centrali VERSA Plus.
Jest to jedyne tak kompaktowe rozwiązanie na rynku.
Znacznie obniża koszty zakupu urządzeń.
Zapewnia wielotorową komunikację dzięki integracji modułów ETHM, GSM, dialera PSTN, modułu głosowego i akustycznej weryfikacji alarmu.
Oferuje elastyczny wybór sposobu instalacji.
Umożliwia zbudowanie całkowicie bezprzewodowego systemu.
Zapewnia prostą, czystą i szybką instalację.
Umożliwia zdalne sterowanie systemem dzięki aplikacji na urządzenia mobilne.
Zapewnia swobodny wybór spośród 8 różnych modeli manipulatorów.
Oferuje możliwość załączania i wyłączania alarmu za pomocą kart zbliżeniowych i breloków.
Posiada maksymalnie uproszczoną konfigurację sieciową.
Centrala alarmowa VERSA Plus to rozwiązanie dedykowane dla osób, którym równie mocno zależy na jakości, funkcjonalności, nieskomplikowanej i intuicyjnej obsłudze, jak i na szybkim i czystym montażu. Szczegółowe dane techniczne na temat wszystkich urządzeń SATEL, w tym także centrali VERSA Plus, znajdują się na stronie www.satel.pl.
Instalatorów zapraszamy również do odwiedzania serwisu support.satel.pl, w którym znaleźć można filmy instruktażowe z serii e-Akademii SATEL, prezentujące porady, wskazówki i ciekawostki dla profesjonalistów.
Już wkrótce w ramach tego projektu zostaną także opublikowane filmy o nowej centrali VERSA Plus, w których poruszane będą szczegółowe zagadnienia dotyczące jej instalacji, konfiguracji i obsługi.
Serdecznie zapraszamy do odwiedzania naszej strony www.